<laughs> Na pewno nie, no bo sezon, jak, jak to pokazała pierwsza runda, to kolej, no cała ta kolejka jest długa i, i wszystko się może wydarzyć, nawet sportowo, nawet zdrowotnie, także nie jest to tak ważna, ważna rzecz i ja myślę, że to jest ważne może dla kibiców, dla, dla klubu, ale dla nas zawodników nie, nie aż tak. Dokładnie tak, zawsze człowiek zmęczy się mniej niż, mniej na boisku. Czym krócej jest, niż na przykład sobie będziemy oszczędzali siły i nagle pokaże się, że będziemy walczyli trzy jeden, trzy dwa albo nawet przegramy, to na pewno to weźmie więcej energii dla zespołu, także w idealnym scenariuszu udało się nam tutaj wygrać i zaczęliśmy tą drugą, drugą część dobrze. Ja mam nadzieję, że przed świętami jeszcze pokażemy znowu tak samo, że wygrywamy, wygrywamy ważne mecze, wygrywamy wszystkie mecze i, i żeby dobrze się nam odpoczywało przez święta i żeby dobrze mogliśmy spędzić czas z rodziną i nie myśleć o tym, że na przykład coś nie wyszło.